Mali mieszkańcy z gminy Strzałkowo mają powody do radości. W ostatnim czasie oddano do ich użytku nowe place zabaw. Pierwszy otwarty został przy okazji festynu rodzinnego w Brudzewie i znajduje się przy sali wiejskiej.
Był do niedawna taki plac, który też wymagał remontu. Tutaj nasi panowie ze straży swoimi siłami go remontowali. No ale doczekaliśmy się w końcu nowego, za co jesteśmy bardzo wdzięczni.
I mamy nadzieję, że po prostu posłuży już nam na lata i dzieci będą zadowolone z tego, że go mają i będą go użytkować w właściwy sposób.
No, dzieci już długo przed otwarciem tego placu korzystały z niego, są bardzo zadowolone, co widać po tym, ile tutaj dzieci przyjeżdża, nie tylko naszych okolicznych, ale również spoza miejscowości Brudzewo.
Budowa nowego obiektu nie byłaby możliwa bez zaangażowania się okolicznych mieszkańców i dobrej współpracy z gminą.
Szczególnie chciałbym podziękować osobom, które wzięły udział w przygotowaniach tego placu. Mam tu na myśli sołtysa Józefa Pikosa, strażaków ochotników Darka Pawlaka, Tomka Pikosa, Jarka Chyblewskiego i radnego z tego okręgu Marka Hejna.
Nowy plac zabaw stanął również przy sali wiejskiej w Skarboszewie. Oficjalnie został oddany do użytku podczas dożynek wiejskich. Ponadto z nowych urządzeń korzystać mogą także mali mieszkańcy Strzałkowa. Wszystko za sprawą obiektu na ulicy Pułaskiego. Z pewnością wszystkie z nich będą cieszyć się dużym zainteresowaniem. Na nowe urządzenia strzałkowski samorząd pozyskał środki ze Stowarzyszenia Unia Nadwarciańska.